Trzeba powiedzieć sobie, że pan Kedzio ma zły zestaw. Na E75 nie powinno się mieć ulepszonego celowania, tylko oprócz wzmocnienia i dosyłacza albo stabilizator, albo turbo. Celowanie? No to tylko jestem w stanie zrozumieć, jak nie masz nic innego. Samo losowanie w bitwie na dziesiątki i ósemki, więc takie pomiędzy, nie najlepsze, nie najgorsze, ale na pewno bardziej na minus niż na plus. Spotkanie Lewandowskiego nie jest łatwe dla E75. Wydaje mi się, że chyba musisz jechać. Zobacz, jak twoi sojusznicy grają. Widzisz, co się dzieje? Zobacz ustawienie. Nie zrobisz uszkodzeń, ponieważ oni wypychają ich. Oni będą uciekać, wycofywać się. Ty powinieneś być tu. Albo tu. Już. W tym momencie. Dla mnie. Czy twoje oczy dostrzegają, że dwa czołgi wyparowały, a ty się patrzysz w skałę? Jestem bardzo zdziwiony tą powtórką i faktem, że znalazłeś się na środku mapy. Myślałem, że będziesz jechał z Isem po Lewandowskiego. No ten BZ trochę pomaga nam tym przejazdem. Progetto. Mają o już dwa niewykryte niszczyciele. Daleko, ale wejdzie. No, nie jest takie złe działo tutaj. Twoi sojusznicy przegrali na linii 1-2. Jeśli Znasz mnie, no to wiesz, że to nie jest przypadek. I ktoś do tego doprowadził i to niestety, ale byłeś ty. To ty tutaj zawaliłeś sprawę. Nie wspomagając czołgiem ciężkim flanki, która jest dla czołgów ciężkich. Wybierając pewne czołgi, mamy zadania i ty swojego zadania nie zrealizowałeś. Ja chyba rozumiem po części, że to wynika z działa, które posiadasz, ale to działo nie jest aż takie złe, żebyś nie wspomagał teamku. Po prostu grasz full gold i tyle, no musisz być i tak z ciężkimi. W tym momencie faktycznie na plus jest to, że chcesz go objechać, a nie wymieniać się od frontu. To jest rozsądne, szczególnie, że dostajesz tam z tyłu, więc tu muszę cię pochwalić za reakcję w tej sytuacji. Dobry strzał, dobre podjechanie, dobre walenie w gąskę i dobre dalsze objechanie go. Bardzo dobrze go pokonałeś. Skutecznie, pewnie, łatwo. To wyglądało niezwykle dobrze w twoim wykonaniu. No ja bym jechał. Chori, chori, chori. Chori, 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 chori. Na pewno dobrą decyzją byłoby jechanie od lewej strony bardziej niż od prawej. Oj, tu bym się trochę bał. No. No jak już wyjeżdżać, to gdzieś może stąd. Tutaj to możesz się nadziać, jeśli tu coś stoi, dostajesz od tego. Jeszcze w dupę możesz dostać, właśnie. Możesz dostać w dupsko. Od tego Conwaya. Ale może też ty mu dasz pechę. No, udało się. To mogło działać w dwie strony. On w ciebie, albo ty w niego.
W dolną płytę może ci strzelić. W dolną płytę na szczęście nie strzela i jeszcze, no niestety już ty się zrykosztowałeś. W dolną płytę ci może walnąć. No i suj jeszcze, oj. No on cię ma na dwa hity raczej. Na dwa hity. Dingnął się! To jest bardzo istotne, co się tutaj wydarzyło. I teraz... Bardzo fajnie, że go staranowałeś, bo mógłby zaraz cię wykończyć. O, trochę szczęścia, wiadomo. Hori nie polosował uszkodzeń. I teraz możemy go zdjąć haekiem na przykład. Za 35 powinno wejść z haeka. Zmieniamy pocisk na odłamkowo burzący. Można byłoby robić side scrapa. Niestety nie weszło z haeka wystarczająco mocno. Może teraz? Może? Już za bardzo się cofnął, już było widać, że się cofa. Ja bym podjechał do przodu. No i nie mamy już haeków. Więc to <laughs> będzie musiał być APCR. Może jechać na plecy. Może. Jest taka opcja. O, bardzo źle, że nie mamy haeków. Jest pod nami. Oj, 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 oj. No wyjazd na niego wydaje mi się, że będzie samobójstwem. Tak mi się wydaje. Mógłbyś próbować jechać w kierunku kapa, moim zdaniem. Cofnąć się i jechać w kierunku kapa. A obaj na hita jesteście. Na pewno łatwiej wydaje mi się, że byłoby ci od prawej strony. Bo tu masz zbyt wysoką górkę. Wycofał się, duży błąd popełnił. Ale i tak wolałbym z górki go rozgrywać, bo zaraz się bokiem odsłonisz! Na niego! Jezu! No właśnie o tym mówiłem, że to jest ryzykowne. Prawie. On cię może przebić, on cię może przebić, odbił się! I weszło w bok, ale miał świetną szansę.
Panie Kedzio, wiele, wiele bitew nauki jeszcze przed panem. To trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Oprócz tej końcówki nieporęcznej, w której chyba się pogubiłeś sam, i po tym początku, który był przespany i braku wsparcia dla sojuszników, no na pewno mogło się podobać celowanie, na przykład w tego Lewandowskiego. To faktycznie dobrze ci wychodziło. Dobrze sobie z nim poradziłeś. Ale no nie grasz tym jak czołgiem ciężkim po prostu. To jest czołg ciężki, którym nie grasz jak czołgiem ciężkim. To jest bardzo istotne i to jest problem. Jeśli masz czołg ciężki, graj jak czołg ciężki. A ty grasz jak czołg wsparcia. Do tego nie służy E75. Więc gratuluję wygranej, ale jednocześnie uważam, że musi pan poczynić kroki poważne, mające na celu poznanie, jak powinno się grać takim czołgiem jak E75. Bo jest z tym problem poważny.